Musiałam wysłuchać, jakie to ich genialne.
A? A ładne?
Ładne żadne, na razie ledwie na oczy przejrzało. Trochę ciemnego puchu też takie to arabskie.
Ta?
Arabiątko będzie mi coś wygląda.
No ta. Z tej probówki to też nie wiadomo, czyj to smark.
<laughs> To ohydne, co powiedziałeś? To ohydne.
Ohydne to rzeczywiście ohydne.
Brr, fuj! <laughs> Faktem jest. Ledwie wyszła ze szpitala, zaraz potem bęc, ciąża.
W szpitalu też nie wiadomo akurat, kto ją tą próbówką szturchnął.
Przestań, <laughs> nie.
To Ewcia powiedziała Ząbkowi, że próbówka.
No, Ewcia.
No. I że w szpitalu to też Ewcia od niej wiemy.
E, to ząb by coś zwąchał.
Ząb. Zębu mogła wszystko wcisnąć.
Mm.
A tymczasem pojechała zapuścić się z niemiaszkiem.
Albo z Arabem. Prędzej w stronę arabstwa podpada.
Z niemieckim Arabem.
Mm.
Z niemieckim Arabem się wszystko zgadza. Ten list, co jej tłumaczyłem, że w szpitalu, a nie lekarz. Więc jakiś pielęgniarz salowy. <laughs> A to nawet taką czytankę mam.
Mm.
Że nie ma tam kto robić tego i Auslanderów biorą, bo Niemcy nie chcą. Gastarbeiterów.
To by mogło być.
Kochana. Zębowi, że idzie do szpitala zapuścić się z próbówki. Nam.
Nam też do szpitala.
Nam też. Cholera jasna. Zębu jeszcze, żeby nie odwiedzał, bo krępujące. I wio do Szwaba.
Do Bułgarii.
Do Bułgarii? Oczywiście, do Bułgarii się spotykają. Jaka opalona wróciła. Kwarcówki na położniczym, uważaj. A tamten też nie mógł u siebie, bo żona, dzieci.
I wszystko się zgadza.
I wszystko się zgadza.
A zombie mnie wybierał.
Ząb. Wyrzucasz? Ja zjadam. Tak mówiła? Ząb wybrał imię. <laughs> No to się narobił przy tym dziecku. <laughs>
Eee.